Siemanko. Właśnie wróciłem z Białki rowerem. Przepraszam za wiatr od razu, ale wieje, więc może być kiepsko słychać. Yy, co chciałem powiedzieć, no. Mój rower, którym obecnie na co dzień jest, na co dzień obecnie jeżdżę, jest nie na chodzie, ponieważ ma uszkodzone przednie koło i zawiozłem je do serwisu, dlatego dzisiaj musiałem niestety posłużyć się tym oto sprzętem. Zresztą na, ostatnio na skateparku też na tym rowerze jeździłem, to jest mój rower z komunii, także już ma hoho ile jest już lat. On też już był stary, podejrzewam jakiś dziewięćdziesiąty dziewiąty, dwutysięczny rocznik. Yy, koła, właśnie koła dwadzieścia cztery cale, no wtedy jak byłem <laughs> mały, ten rower był dla mnie w sam, sam raz, dzisiaj jest trochę za mały, no ale cóż, trzeba się było jakoś obejść, jak rower drugi był nieczynny. Siodełko oczywiście jest twarde, jest oryginalne z tego drugiego roweru, który mam, którego, który mam, zamontowałem je tutaj, a z tego roweru przełożyłem do tamtego siodełko, ze względu na to, że tamto jest lepsze, wygodniej mi się na nim jeździ, no a na tym rzadko kiedy jeżdżę, także to, no do, ale dobra, przejedziemy się, wezmę, przejedziemy się jeszcze gokartem moim, jest tutaj, myślę, pogoda jest, to przejedzie się, pokażę jak, jak się chodzi, zresztą ja już pokazywałem raz tego gokarta, no ale teraz się przejedziemy po drodze, tutaj dam już, czyli na jazdę do przodu i do tyłu na wolnobieg i będę wyjeżdżał. Teraz dam bieg wsteczny, czyli do tyłu i będę cofał. Będę cofał po prostu do tyłu. Ok. Wspomagania tu nie ma, no ale to lekko się obraca, więc może być gorzej z pedałami, bo pedały dość ciężko chodzą, bo takie przełożenie, że wiecie. Otworzę bramkę. Przez bramkę damy radę wyjechać. Tak to kurde się prezentuje. Zajebisty sprzęt. Będę sobie musiał kupić taką opaskę na głowę, na kamerkę, żeby założyć. I wtedy będę mógł nagrywać. Ja teraz muszę niestety trzymać kamerkę w ręku.
Marka Dino, ten dinozaur na masce, zresztą na przodu tam na zderzaku też jest. No i jedziemy, dobre. No to jadę. Się przejechać kawałek. Bez okularów trochę do dupy wyglądam, ale jakoś to będzie. I jedziemy. Teraz jest asfalt, to się fajnie tu po drodze jedzie. Natomiast kiedyś była tutaj droga gruntowa, dziury, co się bardzo ciężko jeździło. Zresztą dzięki temu mam wywalone łożyska i ludzie są takie, jak widzicie. No ale to kiedyś można będzie naprawić. Ja tutaj dojadę, dojadę do góry. Wiecie, no ulicą nie pojadę, nie będę ryzykował. Pojadę chodnikiem. Tutaj w tym serwisie naprawiam, serwisuję mój motor Honda. Także dobrze jest. Nie ma co narzekać, podjedziemy pod Eurosklep. Pod supermarket przy Sośnie. Dzisiaj niedziela niehandlowa, więc pewnie pozamykane. A raczej na sto procent pozamykane. No ale podjedziemy tam, zobaczymy, co się dzieje pod sklepem. Jakiś motocykl jedzie. Podjedziemy pod sosnę. Panie. Pod sosnę. Nie ma lipy. Hehe.
Ustąp pierwszeństwo. Przepisy ruchu drogowego obowiązują. Nawet jeżdżąc takim, takim pojazdem. Puścimy te samochody, co tutaj są, i będziemy jechać. Kurde, powiem, powiem, że bardzo fajnie się tym jeździ, pod warunkiem, że jest asfalt, bo no musicie przyznać sami, po kamieniach czy po drodze gruntowej to ciężko. Jakby tu był silnik, to, było, to byłaby inna bajka. No ale tak, czasem się przejechać, no wiecie, można. Jadę teraz, jadę teraz na Sosnową i będę zmierzał w stronę, w stronę domu. Kurwa. Dwie minuty ten film trwał, to za krótko, chyba dłużej. Już mi tutaj zobaczymy. Chyba że się drugi film włączył. Ale powiem wam szczerze, dobrze jest. Teraz kurde blokować kolanem kierownicę i hamulec. Tu jest hamulec. Dźwignia hamulca. No. Powiem wam szczerze, nie będę kurwa jak po browarze jeździł, ale ciężko utrzymać prowadząc jedną ręką. Dobre. Wjeżdżam do bramy. Dobre jest, no nie ma co narzekać. Fajnie było. Dobra. Ja się z wami będę żegnał. I nara. Hej.